Alibaba to nie bajki. To platforma, która pozwoli Ci sprzedawać towary firmom na całym świecie. Czy wiesz, że Alibaba.com to ponad 26 milionów aktywnych kupujących, 200 tysięcy producentów, 340 tysięcy transakcji dziennie i 170 milionów produktów? Zacznij sprzedaż z Alibabą w ponad 190 krajach i aż 19 językach. Swoje produkty możesz wystawić w ponad 40 branżach i w prawie 6 tysiącach kategorii produktów. Alibaba.com pozwoli Ci nie tylko pozyskać nowych klientów z sektora B2B. Dzięki platformie możesz pozyskać nowych hurtowników, dystrybutorów i partnerów biznesowych z całego świata. Dzięki platformie Alibaba.com wzmocnisz swoją markę i rozszerzysz zasięgi o globalny rynek. Zyskasz dostęp do miliona klientów z całego świata. Otrzymasz możliwość korzystania z nowych narzędzi reklamowych. Wejście na platformę Alibaba to również niskie koszty. Za rozpoczęcie sprzedaży zapłacisz mniej niż za lot transatlantycki, a Twoje towary będą dostępne na całym świecie. A jak zacząć? Wcale nie musisz znać sekretnego hasła, aby otworzyć drzwi do świata Alibaby. Jesteśmy pierwszym oficjalnym partnerem tej globalnej platformy w Polsce. Z nami łatwo rozpoczniesz swoją sprzedaż. Dobierzemy z Twojej oferty produkty, które warto tam sprzedawać. Przygotujemy opisy oraz tłumaczenia ofert. Prowadzimy Twoją markę na alibaba.com i uruchomimy kampanie reklamowe oraz promocje na platformie. Przekonaj się sam, że nie opowiadamy bajek. Umów się na bezpłatne konsultacje dotyczące sprzedaży na alibaba.com. Zapraszam serdecznie.